Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy kosić sad i ziemniaki, bo już się zbliżają pory kopania. Niestety jak zwykle mi zarosły. No i będziemy próbować coś z tym działać. Tradycyjnie wypiąłem sobie zaczep. No bo jak się dźwiga, to wałek na tym cierpi. A po co mamy sobie go popsuć? Dodatkowe koszty. Wymieniłem trzy maki noży. Mam już tu nowy. Trawa rośnie jak szalona. Znowu muszę tu wykosić. No i tak w kółko. Dawno mnie nie było, bo yy, miałem trochę roboty z drzewem. Yy, nie nagrywałem tego, ponieważ yy, nie mogłem, bo brałem je z yy, zakładu zamkniętego, yy, czyli tam, gdzie yy, pracuję, tam nie można nagrywać. No takie odpadowe drewno, jakieś deski, przekładki. Także przywiozłem sobie sześć przyczep. Yy, powiem wam, cena yy, rewelacyjna, dlatego żal było nie skorzystać. Yy, złoty dwadzieścia za tonę, także no tylko głupi by nie brał. Kupiłem sobie jakieś osiem ton.
Wyszło mnie może coś około dwunastu złotych. Także no, sami widzicie, no musiałem tym się parę dni miałem po prostu, no, praktycznie nie dni, bo dni, to było parę dni, ale rozciągnięty w kilka tygodni. No i tak ostatnie tygodnie u mnie upłynęły. No a teraz pora zająć się polem trochę.
Także udało mi się skosić. Miałem małą awarię w kosiarce. Zaraz wam pokażę, tylko się bębny trochę uspokoją. Tak jak widzicie, u mnie jest mokro. Wjechałem tam w parę takich miejsc koło rowu. Woda jest w rowie, także no ledwo, ledwo, ale wyjechałem. Co się stało? Muszę jechać właśnie, yy, zaraz pojadę, bo się umówiłem z gościem yy, właśnie po yy, tę część, a mianowicie o tę osłonę całego tego bębna. Yy, po prostu nie wiem, popękała, zaczęła yy, dostawać takiej yy, wibracji, że widzicie, tu nawet normalnie tego się nie dało dotknąć. Tu zaczęło się wszystko dymić, yy, nagrzewać, iskry zaczęły iść, tu jest, tak jak widzicie, całe yy, zaczęło to obcierać, po prostu dostała takiej jakby eliptycznej wibracji. No i muszę wymienić tą osłonę. Przy okazji zajrzymy też do środka, tam te uszczelniacze, zobaczymy jak to wszystko. Ta osłona jest dobra. Cena za taką dobrą osłonę do tej kosiarki to jest sześćdziesiąt dziewięć złotych, także nie majątek, więc kupię sobie ją całą nową. Widzicie, jaka ona jest już pokancerowana. A co zrobiliśmy? Po prostu spawem chyciłem.
I jest dobrze. Wytrzymało, wykosiłem po prostu, wykosiłem po prostu cały ten tutaj kawałek, ziemniaki. Yy, oczywiście za niedługo szykuję na kopanie tych ziemniaków. Nie wiem, czy coś będzie, bo yy, tak jak widzieliście, szkody były bardzo duże. Yy, no, dla siebie może wystarczy, jak nie, no to trudno. Następny rok bardziej to będę pilnował. Yy, druga rzecz, yy, jutro będę miał szacowanie yy, z koła łowieckiego, także zobaczymy, ile dostanę za to. No i co? I teraz szybko jadę po prostu do domu, przebieram się i jedziemy do, na ten po prostu, do tej składnicy. Także jedziemy już po części. Tak, tam może niektórzy zauważyli, jeszcze zmieniłem wydech w ciągniku na ten okrągły. Powiem wam, zmieniłem dlatego, bo tamten już był, można powiedzieć, uszkodzony i nieraz tam takie różne dźwięki wydawał po tym moim zdarzeniu w lesie, co zahaczył właśnie o gałąź. No, przy próbie wyciągnięcia, później wbijania, no wiecie, no zawsze coś tam się mogło uszkodzić i po prostu na wolnych obrotach taki miało jakby metaliczny poddźwięk. No i zdecydowałem się na wymianę. Pojechałem właśnie do sklepu, kupiłem, kupiłem sobie tego, ten cały wydech, tylko miałem dylemat, czy wziąć okrągły, czy ten płaski, co miałem. No ale stwierdziłem, mówię, spróbuję teraz, miałem ten płaski, spróbuję teraz ten okrągły. No i powiem wam, nie żałuję, może trochę głośniejszy jest ten ciągnik, ale mi się wydaje, że ma trochę więcej mocy. Nie wiem, może to takie złudzenie moje jakieś, ale tak mi się wydaje, że jest mocniejszy. Nawet przy, przy tym, jak, jak brałem i woziłem to drzewo, to mi się zdaje, że jest mocniejszy ten silnik.
No, jedziemy teraz y, y, do składnicy części y, do Myszkowa. Powiem wam, fajna, fajna miejscówka. Y, no i ten, i będę chciał kupić sobie cały ten bęben. Zobaczę jeszcze uszczelniaczem. Ja już kiedyś będę to rozbierał, to już się wymieni wszystko. No, także myślę, że yy, dzwoniłem, także ma cały, mówi wszystkie, tak, wszystkie elementy do tej kosiarki. Także można śmiało jechać i kupować. Yy, tak, yy, mówiłem, element będzie kosztował sześćdziesiąt dziewięć złotych, plus tam uszczelniacze, to tam jakieś groszowe sprawy. Także no nie majątek, a kosiarka będzie po prostu naprawiona. W sumie ona działa nadal, tylko tak jak mówię, no jest pospawana i ten, czy ten bęben jest pospawany. No dużo co tu się dziwić, uderza, gdzieś musiał jakiś kamień czy coś. A druga rzecz, yy, po prostu yy, to już ma swoje lata. Kosiarka jest z dwa tysiące czwartego roku, także no koszę nią co roku, kosiła, skosiła już naprawdę dużo, dużo tak dla mo-, na moje potrzeby tych hektarów. Także no powinna tak dobrze, że jest jak jest, bo nie było jakichś tam poważniejszych napraw. Także kupiłem y, cały ten bęben. Tak jak widzicie, tak to wygląda. I będziemy to kiedyś tam przy tym pro-, robić. Tutaj mamy górną osłonę, uszczelniacze. Także no w najbliższym czasie będziemy się tym zajmować. Na dzisiaj byłoby tyle. No i co? Zapraszam na kolejne moje filmy. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał. No i trzymajcie się. Na razie.